Co się stanie, jeśli zamkną pana? No, czy zaobrączkują, jak to w przypadku pani Le Pen było?
No panie redaktorze, jakoś pani Le Penowa sobie poradziła. Ja oczywiście się nie wchodzę tu w parantele, prawda, ani nie ma ścisłej analogii, także ideowej nie ma ścisłej analogii, dlatego że programowo jesteśmy w niektórych kwestiach, no właśnie jako Partia Polskich Przedsiębiorców, Konfederacja Korony Polskiej, narodowców, wolnościowców, no z całą pewnością nie jesteśmy zwolennikami socjalizmu ani eurosocjalizmu w żadnej postaci,
Ale mechanizm wykluczenia jest ten sam.
ale sam mechanizm eliminowania z życia publicznego. No, panie redaktorze, ja jestem naprawdę spokojny. Jestem spokojny o to, że Konfederacja Korony Polskiej jako formacja już dziś mająca swoje miejsce na scenie politycznej na poziomie parlamentarnym poprowadzi do następnych wyborów szeroki front gaśnicowy ze mną czy beze mnie. I to, czy ja będę osobiście, panie redaktorze, będę miał zdolność kandydowania, czego niektórzy nie ukrywają, chcieliby mnie pozbawić właśnie przez dęte zarzuty, przez Bóg wie właśnie jak tam prowadzone procesy, to zobaczymy, dajmy szansę sędziom. Dajmy szansę sędziom prawidłowo procedować i sprawiedliwie wyrokować, prawda? Ja też tutaj niczego z góry nie przesądzam, chociaż sam fakt wprowadzenia tych właśnie aktów oskarżenia do sądów to jest zły prognostyk, ale ze mną czy beze mnie, ze mną na ławie oskarżonych, czy ze mną, panie redaktorze, w ośrodku odosobnienia, za kratami. Szeroki front gaśnicowy zwycięży. Proszę, mały, mały argument, który wzmacnia tezę. Proszę zobaczyć, kiedy przed półtora rokiem, no już blisko półtora rokiem trwała kampania do Eurokołchozu i była to kampania, która zakończyła się w moim przypadku no, wzięciem mandatu. Ten mandat podali mi rodacy, sto kilkanaście tysięcy rodaków z Małopolski Świętokrzyskiego, ten mandat mi wręczyli. No i niektórzy się cieszyli z tego, że to jest sukces, bo start z drugiego miejsca, jednak wynik najlepszy na listach, z których startowaliśmy wówczas w całym kraju, jeśli idzie o liczbę głosów, ale niektórzy się martwili, że wyjeżdżam do Brukseli, Strasburga, znikam i w związku z tym no, nic po mnie tutaj nie zostanie. A otóż proszę zobaczyć, jest partia, ona działa jak Polska Długa i Szeroka, jest koło Konfederacji Korony Polskiej, które dzielnie staje w każdej potrzebie, zaznacza ten głos odrębny. Panowie posłowie Skalik, Fritz, Zawiślak, szanowni państwo, naprawdę,
No, czyli non omnis moriar, czyli chce być pan takim Mandelą albo Gandhim z więzienia na stolec prezydencki, powiedzmy.
ale panie
Ale
redaktorze, ja przecież naprawdę nie jestem masochistą i nikomu nie życzę, więc także i sobie nie życzę żadnych
oczywiście, oczywiście.
przeszkód tego rodzaju w pracy politycznej czy życiu rodzinnym.
Powiedziałem pół żartem, ale może to jest skuteczny mechanizm. Musimy kończyć, a ja mam jeszcze jedno ważne chyba pytanie do pana, bo wie pan,
Ja tylko, panie redaktorze, uspokajam, że ze mną na afiszu czy beze mnie szeroki front gaśnicowy zwycięży, a Konfederacja Korony Polskiej będzie miała teraz koło, już ma w Sejmie koło poselskie, a będzie miała klub, który odgrywać będzie skutecznie, konsekwentnie rolę mniejszości blokującej. I na wojnę nie pójdziemy, i paktu migracyjnego nie wprowadzimy, i zielony ład skasujemy, i tak dalej, i tak dalej.
dałby Bóg. A jeszcze na koniec parę złych wiadomości, bo wie pan, jeśli pana nie ma, znowu pozwolę sobie ten mój sceptycyzm tutaj wylać, jeśli pana nie ma w takich udrapowanych na antysystemowe mediach obecnie, jak Radio Wnet, skąd pana bardzo niegrzecznie przepędzono, jak Kanał Zero, prawda, jak Republika, która rządzi w internecie, no to wie pan, to mam wrażenie, że sytuacja naprawdę jest bardzo skomplikowana. I to mogą być naprawdę poważne ciosy w przyszłość pana formacji i pana kariery.
No nikt nie obiecywał, że będzie łatwo.
Bo mówię, może warto zastanowić się nad strategią Lisa. Nie mówię o Tomaszu Lisie, tylko strategią Lisa, czyli chytrym podejściu w jakimś, prawda, przebraniu być może i po osiągnięciu pewnego politycznego celu dopiero ataku frontalnym.
No, panie redaktorze, ja
Czy przemyślał pan tą strategię i czy pan uznaje te problemy?
rozumiem. Wie pan, nie działam na oślep, <laughs> nomen omen, <laughs> tak, politycznie.
Wbrew pozorom, wbrew pozorom. I ja nie abstrahuję od tej rzeczywistości, tylko tyle, że jest jak jest. Ja przecież, panie redaktorze, guza nie szukam. Ja po prostu staję na stanowisku polskim, wypowiadam się wedle tego, co mi serce i rozum podpowiadają w polskim interesie narodowym. I jeżeli to mnie stawia na kursie kolizyjnym z Ukraińcami czy ukrainofilami, banderowcami, których mamy także i w Polsce, jeśli to mnie stawia na kursie kolizyjnym z Żydami, talmudystami czy holokaustystami, jeśli to mnie stawia na kursie kolizyjnym z tymi, którzy monopolizują polską scenę polityczną, a są pociągani za sznurki z ambasady niemieckiej, amerykańskiej, izraelskiej, brytyjskiej czy jakiejkolwiek innej, ruskiej, pruskiej czy marsjańskiej, no to nic na to nie poradzę. Ja nie mogę, szanowni państwo, bo byście chyba w to jednak nie uwierzyli, nie mogę się podawać za kogoś, kim nie jestem. A otóż nie jestem podżegaczem wojennym, chcę dla Polski pokoju. Nie jestem ani komunistą, ani eurokomunistą. Chcę dla Polski dostatku, dla Polaków zamożności. Chcę, żeby interes się kręcił, chcę, żeby podatki były niskie, proste, a niektóre wręcz zniesione. A niektóre wręcz zniesione. PIT, CIT do likwidacji, jednolity tam ten formularz VAT-owski, kontrolny, podatkowy, prawda, e-faktura. To jest wszystko do kasacji, szanowni państwo. To jest wszystko do kasacji po to, żeby Polacy byli wolni, żeby nasze dzieci nie były zagrożone deprawacją, dezinformacją pod flagą tęczową, żeby nasze rachunki za prąd nie były zawyżane przez zielone łady, prawda, i urojenia klimatyczne. Tego wszystkiego chcę i tego się nie wypieram i tego nie będę trzymał światła pod korcem, panie redaktorze.
Jak to drzewiej bywało. Amen. Drodzy Państwo, naszym gościem był pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja Korony Polskiej, któremu bardzo dziękuję za wywiad, a Państwa bardzo proszę.
I ja dziękuję. I ja dziękuję. Proszę, szanowni państwo, nawet jak już właśnie nie będę miał okazji, bo nie wiem, czy pod celą pozwalają się łączyć w transmisji z mediami prawdziwie niezależnymi, no to państwo tak lekturę do poduszki polecam. Polecam lekturę programu partii Konfederacja Korony Polskiej.